Jest! Ślicznie! Siemano mordeczki, z tej strony Blawik. A dzisiaj będziemy kontynuowali naszą przygodę. Ostatnio skończyliśmy mniej więcej w tym miejscu. I będziemy się z gościem chyba jakoś grzecznie napierdzielać. Mamy bardzo fajną broń. No, cyk. Patrz teraz. No właśnie. Pierdzielaj granata.
Son of a bitch.
No już, to już starczy ci. Dobrze. Mamy to. Kolejne. Ja bym chciał ich jak najwięcej ominąć, żeby jednak tutaj nie było. Tutaj się wydaje, jakby coś miało być. O właśnie. To się nam zawsze przyda tutaj. Ewidentnie tutaj zaraz coś wyskoczy, nie? Dobra. Uciekamy boczkiem. Na drugą stronę. O cholera! Nie chcę za dużo zużyć. Jeżeli nie muszę, to nie chcę za dużo właśnie zużywać tego naszego środka, bo jednak, no, może się przydać. Dobra, cyk, przeładujemy od razu, żeby mieć jeden wolny slot. Idziemy w tę stronę. Dobra, tutaj nic nie ma. Cyk. O nie. Okej. Dobra, niestety. Jesteśmy zatruci. Co nam to niestety daje? Usuwa toksyny, redukuje odnoszone obrażenia. Cyk, dokładnie. Mamy to, super. Dobra. Tutaj nic, tutaj nic, czyli zostaje nam tylko ta broń. Dobra, idziemy. W takim razie. Idziemy do góry.
Teraz powoli możemy się wracać, jakby nie patrzeć. Bo mamy ten klucz i mamy dwa klucze. Jeden dodatkowo tych pomieszczeń, które wcześniej mieliśmy zamknięte. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Kurde, no fajnie by było jednak cię ominąć. Nie chciałbym, ale muszę chyba. No bo jednak nóż jest ważniejszy. Tak, nóż jest dość istotny. Dobra, tam jeszcze jest możliwość, żebyśmy poszli. Ale tam oni od razu są. Czy ja tu w ogóle byłem? Nie, tutaj przecież ich zabiłem. Dobrze, to może być skrót. Okej. Tak? Tu byśmy mogli do dźwigni T. Windę do warsztatu. Tak, wróćmy. Skoro i tak już jesteśmy, to w czym problem, nie? Dlaczego nie? Okej, już wiemy dlaczego nie. Już giń. No giń, szmato. Dobrze. Mamy to z bańki. Teraz wchodzimy sobie tutaj. Użyjmy naszego wspaniałego klucza. Pytanie, czy on gdzieś jeszcze się przyda, zaraz zobaczymy. Dobrze, było warto. Coś jeszcze? Nie, to będzie wszystko. No to tak. Niby warto, no ale w sumie dalibyśmy radę bez. Dobra. Płoń, skurczysynie. Dobrze, nie powinieneś wstać. Ślicznie. Torba na biodra. Kolejna sztunia. Także fajnie. Tutaj. Tak, to też nam się przyda. I ostatnia rzecz.
Rolka filmu. Dobrze. No i super. To już sobie przeładujmy. Czy tutaj coś jeszcze będzie potrzebne? Chyba nie. Cyk, wchodzimy w to miejsce. Ten gościu wygląda... A nie, on został rozdziabiony. Także raczej nie ma się czego bać. Tu mogliśmy za pomocą tych kluczy chyba wejść. Tak? Super. Wspaniale. Co my tu mamy? Proch strzelniczy. Jak najbardziej z chęcią pięknie przyjmę. Tutaj. Przepychamy. Tu mamy jakąś... Okej. To jest komisariat. I tu mieliśmy... Co nam to dało? Rolka filmu. Okej. Myślę, że to o to chodzi. Że teraz będziemy mogli sobie pójść do ciemni. W ciemni odpalić tę rolkę. Dobra. Tędy, tędy, tędy. Okej. Cyk. Tu jesteś, skurczysynku. Nie! Ślicznie dziękuję. Masakra, było blisko. Ale się udało, super. Dobra. To teraz wracamy sobie do ciemni. Ale lizacze widzę, kurde, już zaczyna być ich naprawdę coraz więcej. Nie wiem, czy mi się to do końca podoba, no ale trudno. Więc tak, kryjówka. To jest jakieś biurko. To jest jakiś... Nie wiem za bardzo, o co chodzi, powiem szczerze.
Coś nam to pewnie podpowiedziało. Ale nie do końca wiemy co. Dobra, mieszankę weźmy. Wyjmij, wyjmij. Cyk. Połącz. O, nie połączę tego. Przechowaj. Dobra. No to jest lipnie, bo nie mamy trochę, że się tak wyrażę, zdrowia. Gdzieś widziałem chyba, jaki to ma być szyfr. Ale nie jestem oczywiście pewny. Cyk. K. O. No właśnie coś. No i ślicznie. Dobra, i tutaj mamy gniazdo na naszą wieżę. Wejdźmy sobie jeszcze tutaj, bo przecież mamy klucz. Dokładnie. Mamy proch. Jeden, drugi. Czy coś jeszcze? Chyba nie. Dobra. Duża ilość prochu. Wydajny proch żółty. Dobra. Połącz, cyk. Połącz, cyk. Mamy to. Niestety, niestety mamy za mało amunicji do strzelby. Także czy jest dobrze? No to jest pojęcie względne. Okej, jesteśmy w tym rynsztoku. Teraz trzeba pójść tu w lewo i do góry. Pyk, wskakujemy. Jak najbardziej. Tutaj idziemy do góry. Jesteśmy teraz w dość ciekawym miejscu. Czyli tak, pójdziemy sobie do pokoju, bo chyba więcej tutaj nic nie zrobimy. Czy tutaj mogliśmy coś? Nie. Nic nie mogliśmy więcej zrobić. No to dobra, to lecimy w takim razie.
Dobra. Jesteśmy w pokoju monitoringu. Coś tutaj chyba nie, chyba nic nie mamy. Nie, nic nie mamy. Tu możemy coś zabrać? Niekoniecznie. To ewentualnie możemy przechować, bo to nam na razie nie jest potrzebne. To ogólnie możemy... W sumie też przechowajmy. Nie jest to jakiś tam duży problem. Teraz tak, wygląda na to, że wieża i skoczek są na tej samej ścianie. Dobra. A goniec oraz królowa nie stoją obok siebie. W końcu, super. Dobra, udało się. Udało się tak się...
Okay. Almost there, Ada.
Dobra, Ada, daj mi sekundę. Pytanie... Nie, raczej jak to wyciągnę, to od razu mi zamknie. Okej. Jest troszkę creepy. Dobra, mamy fioletowe, a ja nie potrzebuję fioletowego, mówiąc szczerze. Fajnie by było, jakbyśmy... Okej. Czyli wiemy, że to jest zamknięte. Tu możemy? Nic nam to nie da.
Damn it. Need the power on first.
Tak coś właśnie czułem, że to by było zbyt piękne. Super, mamy roślinkę. Cyk. Połącz. Mamy to. Czy tu coś jeszcze znajdę? Chyba pulpit kontrolny. No i próbujemy. Niestety. Ślicznie. Mamy to. Kurwa mać.
Jesus Christ!
Dokładnie. Co będzie teraz kurwa tę łapę wyciągał, tak? A my mu nic nie możemy zrobić. Tak żeby inaczej. Cholera jasna. Kurwa, tak ją szybko chowa, że... Kurde, co tu zrobić? Ej!
Dobra. Widzę, że zaczyna to... Mam nadzieję, że nie spłoniemy. Okej. Wejdzie tędy. Czekamy. Lecimy z tematem.
Still alive?
Still alive, dokładnie. Dobra, na tego skurczybyka. Nie chciał z nami po dobroci, to pójdzie po złości. Lecimy na dół. Co tutaj szybko możemy zrobić? Tu mamy coś tu, dobra. O ty skurczysynku! Tutaj coś. Okej. Dobra. Okej. Wiemy, że raczej nic z tego nie będzie. Użyj. Wiejemy. Biegnij na nas. Cholero! Cholero. Nie wyszło. Dobra, okej. Szybko cyk. Wyposaż. No, no nie wierzę. Leż. Szybko, szybko, szybko.
Now I got you.
Skurwysynie jeden. Nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Powiedziałem, kurwa, nie... No! Jeszcze się, kurwa, trzymasz? Skurwysynie jeden. Dobra. Co możemy tu jeszcze wymyśleć? Weźmy sobie to, żeby wzmocnić swoją wytrzymałość. No nie wierzę. Cyk.
Let's do this.
Powiedz, że go ciachnie. Powiedz, że go ciachnie. Nie ciachło go, no kur... Patrz, patrz. I już chuj. Co, już kolejny raz nie mogę? Dobra. Biegnij. Robimy to. Cyk. No nie wierzę, no zaraz mnie po prostu zapierdoli. Mamy. Ślicznie. No teraz go traf, błagam cię. Ślicznie. No weź go zajeb. Zajeb go, zajeb go. No nie. Jest! Ślicznie. O to mi chodziło. O to mi mordo chodziło. O cholera.
Let's hope that's the last of them.
Ja też. Naprawdę. Coś tu jeszcze tu mamy. O masakra, ale grzyb jeden ty. Dobra, coś tu mamy? Nie, nie mamy. Czyli chyba tędy. Ja pierniczę. Ile trzeba w niego, kurde, amunicji strzelać, żeby się cham, kurde, odczepił. Mam nadzieję, że już naprawdę po nim. Dobra, mamy teraz tak, dźwignię. A, no to tyle. To mamy tutaj te dźwignię, jesteśmy.
Come on.
Spokojnie, na pewno żyje.
Ada! Ada, where are you?
Over here!
Ada! I was getting worried there for a sec.
I can't get it out.
I don't know if I should,
Just do it. I can't walk like this.
Okay. It's gonna hurt. Hold on.
I can do it myself.
Just relax, okay?
Szkoda, że my nie mamy takiego, kurde, asa w rękawie, ostatnią apteczkę z ręki wyciągnąć.
So, what do we do now?
Get yourself out of here. While you still can.
Jaja se robisz.
I'm not just gonna leave you. Not like this.
Dokładnie.
You don't understand.
Poza tym, wiesz, po tym wszystkim to idziemy na lody.
The situation's worse than I thought.
You're not getting rid of me that easy. You protected me. Now it's my turn.
Didn't realize we were keeping score.
Dobra, mordko. Przyszedłem w sumie po tę bransoletkę.
Grab my shoulder.
Push it, rookie.
Nie przeginaj, młody.
Okay, just trying to help. Watch your step.
You want to help?
To mi się podoba.
We have to get to the nest.
Nest?
Umbrella's lab, right beneath us. Annette let it slip.
To my jeszcze niżej zejdziemy?
That's where the virus samples are.
Ja pierdzielę.
You up for this?
Think I could fit it in my schedule.
Come on. We got work to do.
Yes, ma'am.
No nieźle. Schodzimy jeszcze niżej.
The cable car will take us down to Nest. My wristband's our ticket to ride.
Okej, tu byliśmy.
Nice. Where'd you get that?
Borrowed it. Anyway, we're almost there.
Dobra. Coś możemy zabrać? W sumie chyba nic szczególnego. Nie, nic. Zapiszemy. I lecimy z tematem. Chodź. Może prowadź ty.
Ugh, this damn leg.
Let me carry you.
Mam pomysł.
No, that'd only make me feel worse.
Okej. Chciałem ją uciąć. Nie będzie ci wadzić, no ale już. Dobra, kolejka będzie tam. Czekam aż...
How's the shoulder?
Worse than it looks.
What a pair. Both got one foot in the grave.
No. Dokładnie. Prawie zerowa ilość amunicji. Czekam jeszcze na tego, kurde, supermocnego tyrana. Nie wiem, jak my go zabijemy. Nie mam bladego pojęcia.
Coś tutaj. Od razu, cyk, o. Przyjmij ster.
This may be a one-way ride, so be prepared, Leon.
Jak mam się przygotować? Z czego? Ja tu już nic nie mam. To jest jakieś czerwone, ale to też... O. Nie, tutaj nic nie mamy. Sterownia. Zamek tarczowy jakiś. No też nie za bardzo wiedzieliśmy. Nie za bardzo wiedzieliśmy co i jak tam. Gniazdo wtyczki. To nam niepotrzebne. Nie, to co mieliśmy wziąć, to wzięliśmy. Maszyna do pisania. Jedynie szkoda mi tego mocowania, które było.
This tram is bound for Nest. Do not exit.
Can't wait for the FBI to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice.
I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-Virus, I'm back on my own. Hey, Leon. Trust me?
O, kochana.
You trust me?
Honestly, if I didn't, you'd probably be dead.
Right.
I thought I might need your help, and I was right. If you can secure the G-Virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again.
Ada, you said it yourself. It's a federal case. I don't have the authority.
Leon, look at me. I'm a liability now. If I'm going to finish this case, you're the last hope I've got.
I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help?
Oho. To później idziemy na lody.
I'll be fine. Don't worry about me. I gotta see this through. And I want to see you again. I got plenty to live for, trust me.
Now arriving at Nest.
Okej, czyli lecimy z tematem.
Go. Please, we don't have much time. You're gonna need this.
Okay.
I'm fine, coś tam.
Leon! Counting on you.
I know.
Coś mi się nie podoba i ty za bardzo się chyba z tym Leonem tak kurde spikła, nie? Bransoleta z identyfikatorem, dobrze. Coś mi się tak wydaje, że za bardzo się troszeczkę przytula do nas. No ale to może moje takie jakieś wyimaginowane tematy. Dobra, ja wam dziękuję za dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie to docenić. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym odcinku.